Cześć, witam wszystkich, mam na imię Andrzej. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i pomagają, wpłacają pieniążki, licytują. A przede wszystkim pozdrawiam nasz sztab, który odwala kawał dobrej roboty. Chciałbym Wam przekazać taki krótki poradnik dla początkujących modelarzy, którzy by chcieli sklejać modele plastikowe. A więc dla kogo to? To jest dla wszystkich, czy starszy, czy młodszy, kobieta, czy mężczyzna. Tu nie ma żadnego ograniczeń. Nawet nerwowi ludzie, ja też do spokojnych nie należę, mogą się tym zająć, to jest bez problemu. Jaki model wybrać na początek? Ja bym radził na początek wybrać model samolotów, bo ponieważ one są dosyć łatwe w sklejaniu. I czołgi, samochody, helikoptery, no to już jest wyższa półka trochę jazdy. <laughs> Ale pamiętajcie, że kupując jakieś firmy, czy tym tańszy ten model, to praktycznie on będzie i łatwiejszy. Jakie modele, jakie firmy? No jest duży wybór firm na rynku, ale ja bym polecał firmę Revell, dlatego że są one dosyć tanie, ale bardzo dobrze dopasowane i jakościowo są bardzo dobre. Tym bardziej, że mają pokazany poziom trudności tutaj. I wy nie przekraczajcie na początek tego właśnie levela trzeciego. Nie bierzcie się za czwarty, piąty, ani za dobre firmy, takie jak japońskie Tamiya, Hasegawa, ponieważ one są bardzo dobre modele, ale no niestety to jest no już dla zaawansowanych modelarzy. Miejsce pracy. Miejsce pracy to jest kawałek biurka, kawałek stołu, tylko przykryć go czymś, żeby nie zabrudzić farbą, nie zabrudzić klejem, żeby było łatwo posprzątać. Gdzie kupić model? Ja polecam, no niestety sklepy, bo na serwisach aukcyjnych, na eBayu na przykład, czy gdzieś tam można kupić model w dobrym stanie, zapakowane oryginalnie, ale no niestety one czasami leżą na półkach po 4, po 5 lat i szybki już nie są takie przejrzyste, a kalkomanie to już nie nadają się do użycia. Mamy tutaj w centrum bardzo dobry sklep koło restauracji Foodie, tak samo sprzedaje online, nie ma żadnego problemu, żeby zamówić u nich teraz.
Co tam? Narzędzia, jakie nam będą potrzebne? Będą na początek proste narzędzia, jakąś obcinaczkę, żeby poobcinać te części. Można wziąć zwykłą obcinaczkę do paznokci albo kupić takie szczypczyki na jakimś serwisie albo w sklepie. No, jest bardzo tanie, kosztuje 2-3 funty. Przydałyby się jakaś pęcetka, można od mamy <laughs> pożyczyć albo od żony. Pilniczek tak samo, taki zwykły, najzwyklejszy na początek. I co tam dalej? No dalej to farby na przykład, jeżeli byście chcieli osobno sobie dokupić farby, no to ja bym polecał na początek niestety, dlaczego niestety, farby akrylowe, ponieważ one są niezbyt trwałe i trzeba je takie tak zaimpregnować je podkładem specjalnym. Podkład można kupić w sprayu i go sobie na zewnątrz prysnąć cały model. A farby olejne też można stosować, ale one no troszeczkę nieładnie pachną. Ale za to są bardzo mocne, bardzo trwałe i bardzo ładne kolory. No i to by było na tyle wstępu. Jeżeli byście mieli jakieś pytanie, znajdziecie mnie na Facebooku. Chciałbym Wam teraz zaprezentować parę moich wykonanych modeli. No i trzy perełki na koniec, ale to powiem już na koniec, więc chodźmy, oglądajmy. To są ostatnio wykonane przeze mnie modele. Samochód wsparcia bojowego rosyjskiej produkcji. Tak samo model jest firmy rosyjskiej, to jest firma Zvezda. Robi kapitalne modele po dobrej cenie, ale no już dla zaawansowanych. Tu mamy czołg Leopard, firma Revell, helikopter Apache, samochód Formuły pierwszej Schumachera. Tu mamy Lamborghini Countach, McLarena, Porsche, który startował w Le Mans, Subaru Impreza, Mini Morris. No i tu jest fajny model, to jest zwykły Nissan, zwykły model, ale ja go przerobiłem na model z filmu Szybcy i Wściekli. Sam dorabiałem tylny spoiler, tak samo sam wydrukowałem naklejki. Nie są to oryginalnie tak jak wygląda w filmie, ale podobne. Moim zdaniem i tak mi ładnie wyszedł. <laughs> A teraz te perełki. Dlaczego perełki? Te perełki zostaną wystawione na aukcję i będziecie mogli je kupić. To jest F-22 Raptor, F-16. To są obydwa modele w skali 1:48. No i lotniskowiec USS Enterprise w skali 1:720. Naprawdę będą się kapitalnie prezentować dziś na biurku, może w biurze. Także zapraszam do licytacji, pozdrawiam wszystkich. W następnym roku, jeżeli będzie to już normalny finał, to może zrobimy jakieś warsztaty modelarskie. Do widzenia, licytujcie, wpłacajcie pieniążki. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.